Hej, ogólnie teraz wszyscy się pewnie spodziewali filmiku ze FNAF SB, ale jak widać los lubi zaskakiwać. Na filmik ze FNAF SB będziecie musieli sobie trochę poczekać, bo nie chcę robić go na siłę, a póki co bardzo, ale to bardzo nie mam energii oraz chęci do nagrania tego filmiku. Dlatego jeśli chcecie mnie zachęcić, możecie pod tym odcinkiem zostawić 1000 lajków w górę, a wtedy na pewno coś się pojawi. Z innych informacji jeszcze przed startem chciałbym was poinformować, że na moim kanale pojawiła się opcja wspierania, którą możecie wykorzystać do na przykład ankiet tylko dla wspierających, gdzie będziecie mogli mi pomagać wybierać tematy na różne odcinki. Plus będziecie mieli okazję wtedy do zagrania ze mną w jakieś gry na live'ach. A teraz już nie przedłużając aż tak bardzo, zobaczcie sobie resztę bonusów, a ja zapraszam was do oglądania. W dzisiejszym odcinku tak dokładnie pochylimy się nad tematem Rainbow Friends i dlaczego ta prosta gra na Roblox jest lepsza od takiego Garten of Banban. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli jesteście nowi na tym kanale, a teraz już zapraszam. A więc pierwszy chapter Rainbow Friends wyszedł 6 sierpnia 2022 roku. Gra może nie jest jakoś mega bardzo straszna, ale zawiera naprawdę bardzo ciekawą fabułę oraz dosyć trudny gameplay. Fabuła za to wygląda tak, że razem z klasą jedziemy na wycieczkę do Oddworld w momencie, w którym ktoś przekręca znak, a my trafiamy tak naprawdę do zupełnie innego miejsca, ale powiązanego z tamtym parkiem rozrywki. Potem nasz autobus się rozbija, a my zostajemy porwani, by wykonywać przez 5 nocy jakieś dziwne zadania dla czerwonego typka. Na tym mniej więcej opiera się cała fabuła. Szczerze, jak grałem w tą grę, to gameplay jest dosyć przyjemny, ale nie powiem, w niektórych momentach bardzo ciężki. Na pewno musicie uważać tam, gdzie stąpacie, bo jeden zły ruch może skończyć się jumpscarem. To już jest pierwsza rzecz, która wyróżnia tą grę na tle Garten of Banban, gdzie gameplay był dosyć łatwy i mało wymagający. Rainbow Friends według mnie ma tą przewagę, że oni potrafią znaleźć taki balans między ciężkością, a jednocześnie przyjemnym, spokojnym gameplayem, a Garten of Banban tego za bardzo nie potrafiło wprowadzić. Kolejną ważną rzeczą jest też fabuła. W Garten of Banban jest ona dosyć powtarzalna. Wygląda to dosłownie jak zmiksowanie wszystkich fabuł popularnych ostatnio gier, a Rainbow Friends stworzyło coś w miarę oryginalnego. Ważną rzeczą do dodania jest też to, że Rainbow Friends pomimo tego, że jest stworzone na Robloxie, więcej czasu poświęca na stworzenie jednego chaptera. Garten of Banban wychodzi co miesiąc dwa, a Rainbow Friends Chapter 2 było tworzone aż 10 miesięcy. Jest to naprawdę dosyć sporo czasu, dlatego widać, jak wielkie zaangażowanie do stworzenia dobrej gry mają twórcy Garten of Banban. Tak jak mówiłem, ta gra jest stworzona po prostu pod łatwy zarobek, ale bardziej rozgadałem się na ten temat w tym filmie, zapraszam tam. Faktem jest to, że Rainbow Friends ma kilka błędów, ale są one chociaż śmieszne i występują tylko na spawnie, a nie w miejscu, gdzie odgrywa się główna fabuła. What the fuck? What the shit? What the shit?
Ej, chodźcie, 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 jest zadanie, chodźcie.
Czekaj, czekaj, bo teraz...
Chodźcie tutaj i próbujemy się dostać na ten budynek.
Czekaj, poczekaj. Poczekaj, gościu, bo teraz odlatujemy. No dobra, lecimy, lecimy.
Lecimy i trzeba tak kawałek nad, tak spory kawałek nad.
What the fuck?
Dobra.
Jestem. No.
Jest, udało się! Kolejną dosyć ciekawą rzeczą do omówienia są postacie. W Rainbow Friends chapterze pierwszym dostajemy wszystkie postacie, które były nam zapowiedziane. Za to w Garten of Banban dostajemy te postacie porozkładane na kilka innych chapterów. By tego było mało, co każdy chapter dochodzi kolejne 50 nowych postaci. I według mnie jest to dosyć głupie i lepiej to zostało zrobione w Rainbow Friends, bo najpierw w chapterze pierwszym dostaliśmy wszystkie te główne postacie, a dopiero w chapterze drugim dodali jakieś nowe, w momencie kiedy te z pierwszego zostały już przedstawione. A w Garten of Banban najpierw potworzyli kilka postaci, pokazali z nich tylko dwie i w chapterze drugim zaplanowali już kolejne nowe 50, nie pokazując jeszcze wcześniejszych tych z chapteru pierwszego. No jest to według mnie trochę dziwne. Kolejną ważną rzeczą do omówienia jest grafika w Garten of Banban. Co się to ma do Rainbow Friends, skoro tam też jest słaba grafika? A mianowicie to, że Rainbow Friends jest tworzone na Roblox. No właśnie, na Roblox, a grafika z Garten of Banban jest porównywalna do tej z Rainbow Friends. I naprawdę, czy ja muszę tutaj coś więcej mówić? To jest po prostu według mnie już żałosne, że gra, która jest robiona w, no bądźmy szczerzy, programie, który ma trochę więcej możliwości niż Roblox i jest wypuszczane to na Steam, ma porównywalną grafikę, przykładowo nawet takich świateł, do gry na Roblox. Nie mówię, niektóre gry na Roblox są naprawdę mega dobre, jak właśnie na przykład Rainbow Friends, ale gra, która odniosła taki sukces, no to po prostu brak mi słów za bardzo. Dobra, a teraz zróbmy sobie coś, na co nikt nie czekał w tym odcinku, czyli tier listę postaci z Rainbow Friends. Dobra, więc jako pierwszy w naszym zestawieniu jest niebieski. Niebieski ogólnie nie był jakąś mega złą postacią, wiele razy mnie wystraszył, przez co osobiście dałbym go na tier B. Następną postacią jest zielony, którego praktycznie w ogóle nie widziałem podczas swojego gameplayu. Nie jest on jakiś mega trudny oraz nawet bardzo lubię kolor zielony, więc jestem w stanie go dać na tier A. Kolejny za to w kolejności jest pomarańczowy, który jest taką słodką małą jaszczurką, który za pierwszym razem jak grałem w tą grę bardzo mnie irytował, dlatego daję go na tier C. Fioletowy. No o nim tutaj chyba za dużo nie muszę mówić, jakby fioletowy, no to już oczywiście, że idzie na tier S, dlatego bo Purple Guy. Ten w ogóle nie wiem, co tutaj robi, nawet nie ma go w oryginalnej grze, jakby żółty. Żółty osobiście, szczerze w grze ani razu jakoś bardzo mnie nie irytował, nie złapał mnie też nigdy, więc jestem w stanie go umieścić na tier B. Cyjanowy. Cyjanowy jest naprawdę mega słodki oraz pełen uroku. Uwielbiam go, dlatego jestem w stanie go umieścić na tier S. Za to czerwony. Czerwony ogólnie wygląda jak żaba i to przez niego znajdujemy się w tym miejscu, dlatego go umieszczam na tier C. Oto moja tier lista. Mam nadzieję, że wam się podoba. A więc przechodząc do podsumowania, Rainbow Friends to o wiele lepsza gra od Garten of Banban. W ogóle tak BTW mówiłem, że nie będę chciał już za bardzo poruszać tematu tamtej gry, z powodu iż nie chcę im dawać sztucznego rozgłosu. A tym filmem tak trochę to zrobiłem, ale Już trudno. A teraz stop, chciałbym wam podziękować za 4000 subskrypcji. Jest to naprawdę duża liczba i naprawdę jestem wdzięczny za takie potężne i mocne community, które nadal ze mną jest i mnie wspiera. Chcę was też zaprosić na mój serwer Discord, gdzie możecie poznać dużo fajnych nowych osób oraz pointegrować się jakoś ze mną, czy też z innymi osobami. A właśnie, słyszeliście o tym, że teraz jest jakaś śmieszna wyprzedaż pluszaków Garten of Banban? Jeden pluszak za 124 zł, polecam. Wiele osób może też powiedzieć, że jeśli Garten of Banban ci się nie podoba, to po prostu w to nie graj, nie oglądaj tego i staraj się unikać, bo niektórym może się to podobać. No i spoko, tylko że jeśli nic z tym nie zrobimy, to później więcej twórców będzie miało wywalone jajca i będzie robiło właśnie takie gówno dla kasy. Dobra, teraz chciałbym wam pokazać kilka fanartów, które dostałem na Discordzie. Kolejna rzecz, dlaczego zapraszam was na Discorda, możecie tam wysyłać swoje prace, które będą się pokazywać na odcinkach, a tutaj postarałem się wybrać kilka takich najlepszych. Bardzo wam za nie dziękuję i mam nadzieję, że będzie ich więcej. Dobra, to już by było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Możecie zostawić subskrypcję oraz lajka i też napisać w komentarzach, co wy sądzicie o tym odcinku oraz czy powielacie moją opinię. Naprawdę jeszcze raz bardzo wam dziękuję za 4K subskrypcji i mam nadzieję, że uda nam się dobić pod koniec tego miesiąca 5K i będziemy tak powielać ten próg. Zapraszam jeszcze na mój serwer Discord oraz Instagrama, a teraz trzymajcie się i cześć.